Próbujemy właśnie złapać jeepney, czyli jeden z najbardziej tradycyjnych na Filipinach środków transportu. Problem z jeepney jest taki, że nie mają one żadnego rozkładu jazdy, nie ma żadnych opisów w internecie, czy nie da się tego również znaleźć na Google Mapsach, więc jedyne wyjście to pyta rozmawianie z ludźmi, którzy wiedzą, gdzie który jeepney jeździ, e, tak żebyśmy mogli ustawić się we właściwym miejscu i go złapać. Chcemy jechać do miejsca, które słynie z lechon, takiej potrawy. E, lechon jest to e, bardzo tradycyjne jedzenie filipińskie, czyli pieczona e, <laughs> prosiak, świnka. E, I właśnie tam spróbujemy się dostać i spróbujemy wam to pokazać. A, no i będzie to, będzie to również moja, e, mój pierwszy raz, e, kiedy będziemy jeździli e, jeepney. Więc zobaczymy, Julka jest trochę zestresowana. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie.
Lakarin thirty minutes. Kaya lang, kaya ko naman maglakad ng gano'ng kalayo.
To też typowy widok na Filipinach. Wszędzie jest ochrona. No, to teraz jesteśmy po raz pierwszy w jeepney. Wygląda to superowo. <laughs> That's so cool. <laughs> So excited. We did it!
Także jesteśmy w Lugawan Siete Heroes. Jeżeli ktoś oglądał serię Netflixa z Midnight Asia, to tam właśnie pokazywali to miejsce w odcinku z Manilą i zaraz przekonamy się, czy rzeczywiście jest takie dobre, jak tam reklamują. Więc tutaj możecie sobie zobaczyć menu i cenę i chyba jest to najtańsze miejsce, jakie do tej pory widziałem na Filipinach, więc jestem mega ciekaw.
Lechon kawali and egg. Isang arroz caldo with lechon kawali and egg. Um, isang lumpiang toge. Ay, wala. Okay. Uh, pork sisig na lang.
Okej?
Yeah?
Więc co my tutaj mamy? Tak wygląda nasze jedzonko. Sisig,
Pork sisig, correct?
pork sisig, lechon.
This is, one of them is lugaw with um, egg and uh, lechon kawali. The other one is arroz caldo with lechon kawali and egg.
Mm.
I don't know which is which, actually.
Czyli lechon, czyli e, najpierw gotowana, a później smażona na głębokim tłuszczu świnka, taka, żeby była bardzo chrupiąca i smaczna. E, jedna z nich jest z jajkiem i oczywiście z ryżem, e, a druga... So this one is with egg and the second one is...
The egg is here.
So what's the difference between those two?
Both. One is arroz caldo, one is lugaw. The base is different.
Ah, czyli so the rice is different.
The rice is different. They're both porridge, but different kinds of porridge. One, I think, is with ginger, and the other is without. I'm not sure.
Okay. No, okay, so let's go eat.
Yeah?
E, tych dobroci. Już trochę posmakowałem, ma to dość e, cytrynowy.
Calamansi.
O, chrupiące, crunchy. Nie wiem, czy możecie to usłyszeć, ale jest mega chrupiące. <laughs> I zobaczcie jeszcze, jak to danie tutaj wygląda. No, ten lechon jest naprawdę mega chrupiący, bardzo dobry. Ten ryż z tym sosem jest również bardzo dobry. Także zdecydowanie polecamy. <laughs> Zdecydowanie polecamy i teraz bierzemy się za jedzenie. No, No, właśnie zakończyliśmy naszą podróż jeepem. E, cała podróż w dwie strony kosztowała nas jakieś dwa trzy złote może. E, I nawet udało nam się złapać te jeepney w miarę szybko, więc super ogólnie, super doświadczenie. E, jestem bardzo podekscytowany. <laughs> I'm so excited. Julia is laughing at me because I'm like a little boy who got his toy. Skąd się tutaj wzięły te jeepy i dlaczego one są takim znakiem rozpoznawczym Filipin? Ano wzięły się stąd, że e, po wojnie e, jakby Hiszpanie sprzedali e, Filipiny do Amerykanów i Filipiny stały się jakby kolonią amerykańską. Jako że była wojna, to było tu mnóstwo właśnie takich wojskowych jeepów, które właściwie po wojnie zostały tutaj na tych wyspach. Kiedy Amerykanie opuścili Filipiny, to te jeepy tutaj zostały i no, prawdopodobnie zastanowiono się, co z nimi zrobić, i ktoś wpadł na pomysł, żeby wykorzystać je do, e, jako środek transportu publicznego. No i od tamtej pory stały się takim znakiem rozpoznawczym e, dla Filipin. Także super doświadczenie, każdy ten jeep jest inny, każdy ma zupełnie inny wystrój, różne kolory, e, różne ozdoby. Także mega doświadczenie, polecam spróbować. Jedyny problem oczywiście jest taki, że nie ma żadnych Google Maps, gdzie który jeep jedzie i skąd, gdzie jest przystanek. Po prostu trzeba takiego jeepa złapać na ulicy e, i zapytać się o drogę. Ale samo doświadczenie w sobie jest super, także polecam. No, także dajcie znać, czy wam się podobało e, i czy chcecie więcej takich przygód prosto z Filipin. Tym pozytywnym, zielonym akcentem będę się z wami żegnał.
I don't know.
And here is my local tour guide. I can recommend to everyone, Julia Chu.
Pacifico Santos.
O, tutaj możecie zobaczyć biuro Julii, w którym od niedługo będzie pracowała.
That's my office.
Największa firma prawnicza na Filipinach. Who's so smart? Who's so smart?
I don't know.
<laughs>